Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. A ja na ten odcinek zakupiłam taki miks zdrapek za siedemdziesiąt siedem złotych i będę szukać kolejnej literki z alfabetu. Będzie to L i mam gwiezdną kasę, ekstra linię, wielka czarna perła, fortuna siedem, super linię, białe złoto, laki kończynka i super siódemka. Zacznę sobie od tej siódemeczki. Zobaczymy, co tutaj będzie. Z numerem dwadzieścia siedem. No i poszukam, poszukiwana siódemka jest cztery, trzy, dwa, osiem, sześć, dziewięć i pięć. Nie, no ta zdrapka też mnie chyba nie lubi. Z numerem, a też dwadzieścia siedem, laki kończynka, no to biedroneczki do znalezienia. A jest tulipan, kier, klucz, wiśnie, kapelusz tutaj, no niestety też nie ma. Kolejna za pięć to białe złoto, numer dwadzieścia trzy. No i szukam czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści osiem i trzydzieści trzy. A mam pięćdziesiąt dziewięć, bądź może być sztabka złota jeszcze. dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy, szesnaście i czterdzieści dwa. No ta dzisiaj też nic. Super linie z numerem siedemnaście. Podkowa i klucz tutaj. Tu jeszcze podkowa. Serce i czapka. Tutaj, tu. Serce tutaj i tu. Dość ciężko się drapie. Klapki i gwiazda. Są tu klapki, klapki, gwiazda, diament i sakwa. Czy taki symbol będzie? Sakwa widzę. No i tylko to. Cytryna i parasol. Parasol jest i jest cytryna. Balony i arbuz. E, tutaj Balony, balony, balony. Teraz łódź i ptak. Łódź, łódź. No i to wszystko. Rolki i słońce. Słońce jest, rolków nie ma. Krab i korona. I krab daje linię. Super. Chociaż coś będzie. Yy, tu krab. Motylek jeszcze nie teraz. Rower i wiatrak. No to tych symboli to ja nie widzę. Ostatnie popcorn i dzwon. Tu jest popcorn, dzwon. Tu, tu jeszcze był arbuz i dzwon. No dobra, a pod linią nie jest piąteczka, no ale dobra, jest kontrolnych. Nie daje, ale jest. No to Fortuna siedem, numer dwadzieścia jeden. Portfel bądź siódemka do znalezienia. A mam balsam, ananas, wiśnie, korona, tutaj rower, chmury, jest klips, kawa i kwiat. Tutaj nie ma. Awokado, biedronka, narty, gwiazda, no i palma. Niestety też nic. Wielka czarna perła z numerem trzecim, dolar bądź pierścionek. A mam gwiazdę, naszyjnik, trofeum, auto, narty, winogrono, korona, jest dolar. I coś tam będzie. Pewnie zwrot, biedronka, tulipan, ananas, klucz, kwiat, wiśnie oraz kłódka. Ciężko się coś drapie. Tutaj, o, pięćdziesiąt złotych. Ja cię kręcę. To chyba pierwszy raz w tej zdrapce. I zobaczcie, mam kontrolne L. Uff, super. Ale mi się zdrapa trafiła. I do tego zaliczone są kontrolne. Może jeszcze jedna gdzieś tutaj jest. O, jest. Jest trzecia. Są wszystkie trzy. I pięć dych pod jednym dolarem. A ona zawsze była dla mnie pechowa. No to super. Już odetchnęłam trochę z ulgą. Ekstra linię. Teraz numer też trzeci. Dobra.
No to mm, serce i rower na pierwsze. Tutaj symbole. Serce, rower, rower, serce. Jest rower, rower. Mm, odcinki zawsze takie z tym, z alfabetem wpadały w piątek, no ale tam mi się przesunęło z premierą przez zawalony czwartek. Diament i słoń, więc wpadnie dzisiaj. Diament, diament. A słonika nie widziałam. No dobra, to dalej korona i kości. Korona i kości. Jest korona. No i co? Kości nie ma też? Nie widzę. Piłka i parasol. Tutaj, tu jest. Piłka, parasol. Parasol, parasol. Tutaj nic, tu nic i tutaj nic. Ok, dalej motyl i arbuz. <clears throat> Tutaj motylek, arbuz. No i to by było na tyle. Klapki i krab. To kolejne symbole są tutaj. Krab jest jeszcze tu, krab jest tu. Wszystko. Lody i balony. Są lody. Tutaj też. I balony. Lody. Jeszcze jedne lody. A dalej kwiat i moneta. Tutaj, tu i tu. No i teraz ptak, podkowa. Coraz mniej symboli, a wygranej nie widać. Ptak i podkowa. Nie ma więcej. Gwiazda i rolki. Tu gwiazdeczka. Był krab. Gwiazda i gwiazda. Tu są rolki. Gwiazda, gwiazda i rolki. Dają linię, ale super. Gwiazda, rolki. Lody były, były. Kwiatek był i gwiazda, rolki. A dopiero co powiedziałam, że, że się symbole kończą i nic. Sakwa, czapka.
Także trzeba tu narzekać na te zdrapki. Sakwa, czapka, czapka, sakwa i tutaj czapeczki. I to druga trójka wygrana. I kolejne dwa symbole, dzwon i klucz. Jest dzwon, dzwon, dzwon. Tutaj dzwon, a tu klucz. Ostatnie dwa. Wiatrak i cytryna. I tak tutaj nic. Tu nie widzę, nie widzę. Ale tych symboli nie ma. A tu dziesięć złotych. No ale fajnie jest. Będzie więcej odzyskane. Dobra, i ostatnia gwiezdna kasa z numerem mam ósmym. I co? Podkowa, serce bądź napis. No, serce się odwróciło. Wyszedł pik, trefl, cytryna, aparat, klaps, pizza, palma, śliwka, dzwon, parasol, nuta, planeta, ciasteczko, kolczyki. No i tak będzie minus jeszcze, ale już fajnie, że mam zaliczone. Kolejna literka wejdzie z alfabetu. Szalik, zamek w przyszłym odcinku. Kwiat, bęben, karo, diament i maska. A w bonusie jest arbuz. No właśnie. Czyli ta standardowo trzyma, raz tylko tam sypnęła. Dobra. Więc tu mam z tych zdrapeczek, no są przegrane, ale też jest tutaj odzyskana perełka. Wielka czarna perła daje pięćdziesiąt złotych i jednocześnie zaliczam tą kontrolną L. Do tego ekstra linię dziesięć złotych i pięć złotych w super liniach, więc sześćdziesiąt pięć złotych na siedemdziesiąt siedem. Mały minus, ale wiadomo, yy, jakie te zdrapki są. Fajnie, że się udało coś odzyskać. Ja Was zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia. Pa!